Teasery szesnastego sezonu, które pojawiły się do tej pory i których analizę znajdziecie na moim kanale, wyraźnie pokazują nam, że w szesnastym sezonie ninja trafią do więzienia. Ale dlaczego tak się stanie? Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. W drugim teaserze pojawia się pojazd, na który nasi ninja wręcz napadają. W środku przewożone są bowiem artefakty, takie jak chociażby laska od zwojów zakazanego Spinjitzu. Jest ich tam oczywiście więcej i chronione są przez tych nowych, kolorowych ninja. Nie wiemy na razie, do czego mogą się one im przydać, ale koniecznie chcą je zdobyć. Do tego na jednym z ujęć możemy zobaczyć, że ninja uciekają razem z Asfirą z jakiegoś miejsca. Po całym zwiastunie jesteśmy w stanie wywnioskować na chwilę obecną, że będzie ona pracowała razem z nimi. Jeśli dokładnie przyjrzymy się temu korytarzowi, a potem cofniemy nagranie do tyłu, do momentu, w którym Kai zostaje przyłapany przez policjantów, to możemy zauważyć, że jest to dokładnie to samo miejsce. I te dwa incydenty w kontekście aresztowania są dla nas kluczowe. Co jeżeli ninja poszli siedzieć, bo chcieli uratować Asfirę? Na początku zwiastuna widzimy Kaja, który został złapany, a chwilę później scenę, w której ninja są w czarnych strojach i uciekają wraz z Asfirą. Może jest im do czegoś potrzebna? To według mnie jest najbardziej prawdopodobna opcja. Warto zaznaczyć, że mistrz Wu pokazuje jej w pewnym momencie cztery złote bronie, więc raczej na pewno będzie chodziło o coś z nimi. Dawniej była w końcu wężową czarodziejką, więc może teraz jej czary pomogą pokonać zło. Do tego dochodzi jeszcze ten chyba napad na samochód z artefaktami. Myślę, że artefakty mogłyby pomóc przywrócić Niję i dlatego ninja chcą je zdobyć. W takim razie wiemy, co zrobili ninja, że zostali postawieni przed sądem. Więc teraz druga sprawa. Dlaczego postanowiono wrzucić ich do więzienia? Przecież to oni chronią miasto Ninjago i odcięcie ich od świata może mieć katastrofalne skutki. Chociaż jak napisał jeden z członków mojej grupy na Facebooku, no i bardzo dobrze, oni odpowiadają za dziewięćdziesiąt procent zniszczeń w mieście. Na początku pomyślałem, że władze miasta Ninjago nie potrafią uczyć się nawet na błędach. Przecież wątek z ninja w więzieniu widzieliśmy już w szóstym sezonie, gdy zostali wrobieni w przestępstwo przez Nadakana. No ale jakby nie patrzeć, przez życzenie Jaya w ostatnim odcinku, sezon szósty jakby nie wydarzył się, więc żaden z mieszkańców nic nie pamięta. Ale my, jako widzowie już tak, więc mam nadzieję, że wytłumaczenie będzie naprawdę dobre. Według mnie rząd czy policja po wsadzeniu naszych ninja do więzienia postanowiło nie polegać na nich więcej i wzięli grupę swoich najlepszych wojowników i zrobili z nich nowych ninja na usługach policji. Mają jakieś bronie od Elona Muska, bo muszą nadrobić brak mocy i widać, że nie są jacyś źli, bo jeden z nich atakował pannę występną. To bardzo prawdopodobne, bo faktycznie nowi ninja wydają się walczyć ze złem, ale odnoszę wrażenie, że zaczynają oni działać w mieście już wcześniej, a nie dopiero gdy prawdziwi ninja trafiają do więzienia.
Podsumowując, wydaje mi się, że aby przywrócić Nii normalne ciało, ninja będą potrzebować do tego Asfiry i jej czarodziejskich umiejętności, a także laski od zwojów zakazanego Spinjitzu. Władze Ninjago myślą jednak, że uwalnianie wężonki z więzienia będzie zbyt niebezpieczne, a przekazanie laski dla ninja może skusić jakieś nowe zło do ataku na miasto. Ninja uwalniają więc Asfirę na własną rękę, ale niestety zostają przyłapani przez policję. Uchodzi im to jednak na sucho, ale władze wyznaczają nowych ninja i postanawiają nie polegać już na tych prawdziwych. Nasi bohaterowie potrzebują jednak jeszcze laski, więc napadają na konwój z artefaktami i wtedy do akcji wkraczają nowi ninja, przez których ci prawdziwi lądują w więzieniu. A jak według was to będzie wyglądało? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia!